Siema. Ile rozwiązań ma to równanie? Zwróć uwagę, że nie wolno dzielić przez 0, więc mianownik nie może być zerem. A żeby coś się równało 0, to licznik musi być zerem. Więc mogę napisać, że x kwadrat plus 4x plus 4 nie jest zerem. Zwróć uwagę, że to jest wzór skróconego mnożenia. I mogę napisać, że x plus 2 do kwadratu nie jest zerem. Co nam wyzeruje ten nawias? Wyzeruje go minus dwójka. Więc minus 2 nie może być odpowiedzią. Zwróć uwagę, że teraz licznik musi być zerem. Więc x odjąć 1, x plus 2 i x odjąć 3 musi być zerem. I teraz zobacz, że to jest mnożenie trzech liczb, tak? Czyli to jest iloczyn trzech wyrażeń. Więc który z tych wyrażeń będzie zerem, to wszystko się wyzeruje. Więc tutaj x będzie jedynką, tutaj x będzie minus dwójką, a tu będzie x trójką. Zwróć uwagę, że x nie może być minus dwójką, więc ta odpowiedź odpada i mamy dwa rozwiązania.